Rozmowa dnia.
Profesor Maciej Borowiec, kierownik Laboratorium Uniwersytetu Medycznego, jest dzisiaj naszym porannym gościem. Witam, panie profesorze, dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Trwa głośna ogólnopolska dyskusja wokół testów dla pracowników żłobków i przedszkoli, które zleciły władze Łodzi. Okazało się, że z ponad trzech tysięcy zbadanych osób u czterystu pięćdziesięciu wynik był wątpliwy bądź dodatni. A Tomasz Augustyniak, dyrektor pomorskiego sanepidu, powiedział wczoraj, że takie działania nie mają logicznego uzasadnienia. To, co władze Łodzi zrobiły, dobrze czy źle?
Oj, czy trudne pytanie mi pan zadaje, panie redaktorze. E, ciężko powiedzieć, czy zrobiły dobrze, czy źle. Natomiast warto się zastanowić nad tym, czy wykonywać tego typu testy na taką skalę i poza tym należałoby się zastanowić, jaką, jaki rodzaj testu wykorzystać, bo rozumiem, że ideą tego wszystkiego było dopuszczenie pracowników do pracy. A więc tak,
Tak, po tym długim, po tym długim okresie przerwy, prawda?
dokładnie, ponieważ no, nie mamy, pracownicy nie byli w ścisłym odizolowaniu, nie byli zamknięci w odpowiednich, nie chciałbym powiedzieć izolatoriach, ponieważ chodzimy do sklepów, no, tam minimalnych spotykamy się z, ze znajomymi. Władze Łodzi pewnie bały się, że osoby te mogą być osobami potencjalnie zakażonymi czy zarażonymi wirusem i, i dlatego zostały wykonane te testy. Czy jednak te testy powinny być wykonane, tego nie wiem, przyznam szczerze, ponieważ są...
No właśnie, co to, panie profesorze, co to, panie profesorze, oznacza taki komunikat, który wydał Urząd Miasta, że te wyniki były wątpliwe i te osoby, no nie wiadomo do końca, czy one już przeszły wirusa, czy, czy, czy przejdą dopiero, czy są, czy są zarażone?
Mhm. A tutaj przyznam się szczerze, że nie widziałem tych testów, przeczytałem tylko kawałek, może tylko informację, że takie testy zostały wykonane, co, co również mnie zdziwiło, że tyle testów było pozytywnych bądź wątpliwych. I takie samo bym zadał pytanie, co to znaczy wątpliwy, ponieważ to były testy serologiczne z tego, co, co zdołałem się zorientować, a więc wykrywające poziom przeciwciał w organizmie danej osoby, czy no nie chciałem powiedzieć pacjentów, ale osób, które zostały przebadane tymi testami. I w zasadzie to, które my rozumiemy w naszym kontekście klinicznym pacjentów, jeżeli pacjent posiada to miano przeciwciał, to może ono sugerować, że on miał kontakt z patogenem, być może wirusem, niekoniecznie wirusem prawdopodobnie SARS-CoV dwa, ale mógł mieć również kontakt z wirusem na przykład grypy, czy z innym koronawirusem, który jest łagodnym wirusem na przykład zakażenia górnych dróg oddechowych. Z drugiej strony tutaj znowu pytanie nie do mnie, nie ja wykonywałem te testy, z chęcią porozmawiałbym, jakie to były testy, jak były wykonywane, w jakim reżimie diagnostycznym, czy testy te były zlecone przez lekarza, czy testy te wykonywał diagnosta, kto je interpretował, ponieważ te...
No ja rozumiem, że testy były zlecone przez władze miasta.
No tak, ale jest to szerokie pojęcie, przyznam szczerze, bo w takim układzie gdzie te testy były wykonywane? W szpitalu, w izbie przyjęć, w domach osób badanych, czy w laboratorium, czy były one wzywane gdzieś do, do jakichś punktów pobrań? Ponieważ test serologiczny, z tego co widzimy, jakie na rynku są obecnie testy serologiczne, wykrywają komponentę przeciwciał, czyli oznaczamy przeciwciała I G G, I G M, niejednokrotnie również I G A, czyli jest to tak zwany total przeciwciał, czyli wszystkie przeciwciała naraz. Nie mamy w tych testach szybkich, w zasadzie nie we wszystkich jesteśmy w stanie powiedzieć, że pacjent wyszedł pozytywnie, kolokwialnie ujmując, w poziomie przeciwciał I G G, które są specyficzne na przykład z tego, co czytamy teraz w artykułach dla koronawirusa, bądź w przeciwciałach I G M, które niestety pokazują jakieś reakcje krzyżowe, na przykład z wirusami grypy czy z innymi koronawirusami. Więc tutaj ta interpretacja, do, doprecyzowanie informacji, jaka została opublikowana, typu pięćset osób jest pozytywnych, to nie jest do końca według mnie już takie precyzyjne i jasne, tak, w tym wszystkim, bo po...
Czyli ta informacja po, po, podana powinna być pełna, gdzie i kto wykonywał te testy, prawda?
Powinna być pełna, ponieważ, no proszę Państwa, no wiemy, że jesteśmy również my Słowianie, mamy taką duszę dość troszeczkę otwartą, tak? My mamy tutaj pojęcie, wiemy, że doktor Google czasami wie lepiej niż wysokiej klasy specjalista w szpitalu i dlatego niejednokrotnie widzimy, że pacjenci sami sobie zlecają badania, z czym, no powiedzmy, może nie walczymy, ale nie popieramy i nie chcemy, żeby tak było. Tym bardziej w takich sytuacjach, kiedy mamy naprawdę newralgiczne punkty i taka informacja, zobaczmy ile zrobiła, jakie zamieszanie w całej Polsce de facto z tego, co pan mówi. I, i to jest niekorzystne w tym wszystkim, również dla oceny klinicznej, ale również dla diagnostów, ponieważ jest to grupa ludzi niezwykle wykształconych, niezwykle precyzyjnie posługujących się swoim zawodem i swoją wiedzą.
Czy w takim razie, panie, panie profesorze, powinny być od razu, jeżeli miasto decydowało się na to, żeby zbadać e, tych pracowników przed otwarciem przedszkoli i żłobków, nie powinny być zlecone, czy nie powinny być wykonane testy genetyczne?
Wykonując taki test. Mhm. Byłoby fajnie, ponieważ no, ostatnie zalecenia mówią, że jednak powinniśmy wykonywać testy te genetyczne, tak zwane P C R, jak to widzę w niektórych publikacjach, ponieważ jest to test rozstrzygający. Z tego, co widzimy w różnych informacjach i zaleceniach, czy z Ministerstwa Zdrowiu, Zdrowia, czy z P Z H, jeżeli wykonujemy test immunologiczny i nie mamy pewności, czyli może, tak jak pan powiedział, niejednoznacznie wyszedł test, chociaż nie wiem do końca, co to oznacza, powinniśmy wykonać test genetyczny, rozstrzygający w tym wypadku.
I być może przesunięcie tej hierarchii, wykonanie tych testów genetycznych, ja wiem, że one są droższe i trwają pewnie dużo dłużej, ponieważ w Łodzi jest pięć prężnie działających laboratoriów, grupa trzech tysięcy osób do przebadania, okej, zajęłoby nam to troszeczkę, ale mielibyśmy jakby pełną odpowiedź. Testy immunologiczne świetnie pokazują, że mamy jakiś poziom przeciwciał, że mamy wykształconą odporność, ale znowu dyskusja w naszych kuluarach klinicznych, czy ta odpowiedź immunologiczna nawet na wysokim poziomie chroni nas przed kolejnym zakażeniem wirusowym, tak? Czy zarażeniem wirusa, nawet SARS-CoV dwa powtórnie. Tego nie wiemy.
Tylko te...
Pojawiał się, tak?
Mhm. Tylko teraz pytanie, czy takie testy genetyczne mogły zlecić władze miasta, jeżeli chodzi o te wszystkie procedury, czy powinien to zrobić sanepid albo minister zdrowia?
Wie pan co, testy diagnostyczne my optujemy za tym, a tym bardziej testy genetyczne powinien zleka- zlecać lekarz. Nawet testy serologiczne, ponieważ zlecenie testu serologicznego musimy się naprawdę mieć znowu informację, czego oczekujemy, jak chcemy wykorzystać ten test. Jeżeli zleca go lekarz, ma pełną informację o pacjencie, o osobie, której zleca to badanie. Oczekuje wyniku, który może porównać z fenotypem klinicznym pacjenta, z jego informacją medyczną, czy pacjent ostatnio przeszedł jakieś zakażenie, czy był chory. Może część tych osób po prostu przechorowała jakąś grypę, czy była, miała po prostu podwyższoną temperaturę, jakiś, nie wiem, stan zapalny. I, i ta informacja już nam ucieka. W kompozycji z wynikami tych testów serologicznych świetnie byśmy mogli taki wynik, że tak powiem, wykorzystać. A w tej chwili, kiedy mamy połowiczną informację, w zasadzie rzuconą tylko w eter, że wykonano takie badanie, duża część pacjent, pacjentów, osób jest pozytywna, więc jest zakażona, to jest już błąd, tak? To, to nie świadczy o tym, że pacjent jest zakażony. To troszeczkę za daleko posunięta interpretacja według mnie.
I taka burza trochę w szklance wody. Panie profesorze, krótka przerwa, bo informacja dla radiosłuchaczy, że dalsza część naszej rozmowy jest do obejrzenia na naszych radiowych stronach internetowych i na Facebooku.
Super.
Profesor Maciej Borowiec, kierownik Laboratorium Uniwersytetu Medycznego, jest dzisiaj naszym porannym gościem. No, wczoraj powiedział coś takiego minister zdrowia, odnosząc się właśnie do tych testów łódzkich na pracownikach żłobków i przedszkoli, że te wyniki to nie oznacza, że te osoby są chore, tylko że zetknęły się z wirusem albo nabyły już odporność.
To dokładnie to, co powiedzieliśmy tutaj w naszej rozmowie w pierwszym zdaniu. Już prawdopodobnie zetknęły, mogły się zetknąć z tym konkretnym wirusem, ale równie dobrze z jakimś innym, tak? My nie mamy informacji, ja nie widziałem tych testów, przyznam się szczerze, i tak jak rozmawialiśmy, fajnie by było zobaczyć, w której klasie przeciwciał e, te osoby wyszły pozytywne, czy w obydwu, czy tylko w jednej, na jakim poziomie. Bo znowu Patrząc od strony technicznej, proszę Państwa, te szybkie testy opierają, to jest to test jakościowy, jest, nie ma. Nie mówi nam, że jeżeli jest, czy jest go dużo, czy, czy on po prostu jest, ale na poziomie takim niewielkim. Te testy opierają się, że powyżej jakiegoś poziomu przeciwciał już będą nam pokazywały wynik pozytywny, ale różnica wyniku pozytywnego typu cztery jednostki od czterdziestu jednostek jest już dramatyczna, a tego nie widzimy. Dlatego tutaj też, mhm, proszę.
Minister... Mhm. Minister zdrowia też coś takiego powiedział wczoraj, że no, domaga się tych wyników z Łodzi. Chciałby, żeby te wyniki zostały przesłane do ministerstwa. Oni się wtedy zastanowią, być może wprowadzą jakiś program badań i, i testowania właśnie pracowników oświaty.
Mhm.
To ja zapytam tak, bo w Polsce testowane są przede wszystkim grupy ryzyka. Czy pracownicy oświaty, ci, którzy wracają po zamknięciu przedszkoli, żłobków, następnie szkół, mówimy o otwarciu klas jeden trzy, przed nami także egzaminy, czy powinny, powinni być testowani według pana?
Mhm. Ja myślę, że w którymś momencie tak. Znaczy wracamy do szkół. Co znaczy, że wracamy do szkół? Wraca młodzież do szkół? Chyba nie. Jeżeli uruchamiamy określoną grupę pracowników, która będzie miała kontakt z kolejną dużą grupą osób, to według mnie warto by było być pewnym, nawet tak dla własnego spokoju, że te osoby faktycznie nie są w tej chwili jakby zakaźne, tak? Że nie mają nawet niskiego miana wirusa i jesteśmy bezpieczni my wszyscy, bo my również posyłamy nasze dzieci do szkoły, do przedszkoli. Warto by było się nad tym zastanowić. Oczywiście w tej chwili no, warto popatrzeć na Europę, na świat. Już są w dostępie szybkie testy genetyczne, troszeczkę inaczej oparte, są to testy screeningowe. Oczywiście to nie są testy diagnostyczne, bo tu musimy również rozgraniczyć tą informację, który test ma rangę diagnostycznego, a więc wy, jako produkt medyczny może być wykorzystywany do diagnostyki pacjenta, a które testy są testami screeningowymi, a więc testami, które podają nam predykcję, prawdopodobieństwo nosicielstwa zakażenia wirusowego. I takie testy również są wykorzystywane w Europie, gdzie również, aby zmniejszyć koszty, aby skrócić czas diagnostyki tych pacjentów, pulowane są materiały genetyczne osób, a następnie wykonywane jest na takiej puli czterech, pięciu osób test genetyczny. Jeżeli wyjdzie on pozytywny, ta pula jest rozpinana i każdy pacjent jest wykonywany pojedynczo. Skraca to czas, skraca to koszty wykonywania badań na dużych grupach populacyjnych. Znowu te wszystkie informacje, mówi pan, że ministerstwo poprosiło o wyniki tych testów łódzkich.
O wyniki, tak.
Fajnie by było w którymś momencie, to co nam nadal jeszcze nie mamy tych danych, popatrzmy, ile testów jest wykonywanych w Łodzi, w Warszawie, w Szczecinie, Bydgoszczy, w każdym mieście w Polsce. Dział epidemiologii powinien to wszystko zebrać, powinien pokazać w którymś momencie, zobaczcie, mamy pacjentów po przechorowaniu, mamy pełny wywiad kliniczny, mamy informacje z tomografii komputerowej, czyli mamy fenotyp kliniczny, mamy dane z testów genetycznych, z testów immunologicznych. Popatrzmy, jak to wygląda. I wtedy odnieśmy się do tego, czy testy, na przykład te łódzkie, pokazały, że pacjent miał kontakt, był to kontakt z koronawirusem i jak możemy go zabezpieczyć na przyszłość. Bo my naprawdę jeszcze mało wiemy.
No właśnie, to by było... To by było super.
<laughs>
Yy, Powiedział pan, że fajnie by było, żeby coś takiego zrobić. Ja myślę, sam się tak zastanawiam, że fajnie też by było, bo no mamy w Łodzi Uniwersytet Medyczny, który to uczelnia ma laboratorium, którego pan jest szefem, które wykonuje testy. Szkoda, że władze miasta na przykład z państwem nie weszli w porozumienie i te testy moglibyście wy wykonać.
Mhm. Znaczy, tu jest pewnie dużo jeszcze innych znaków zapytania i fajnie by było, ale w Łodzi mamy również no, szpital jednoimienny Biegańskiego, który również ma świetne laboratorium. Mamy Sanepid Łódzki, który ma kolejne prężne laboratorium, tak? Mamy dwa laboratoria prywatne. Mamy tutaj między nami, że tak powiem, no, wsparcie wszystkich tych laboratoriów, że te osoby mogłyby być testowane, tak? Więc mamy tutaj zaplecze do tego wszystkiego. To jest nie tylko Uniwersytet Medyczny, tak? My jesteśmy, pamiętajmy, że my jesteśmy laboratorium klinicznym naszego szpitala i mamy również tutaj, testujemy naszych pacjentów, pacjentów, którzy są przygotowywani do zabiegów, którzy trafiają do naszych szpitali. Również, że tak powiem, dostajemy pacjentów z okolicznych stacji sanitarno-epidemiologicznych.
To jeszcze zapytam, przepraszam, że przerwę, panie profesorze, bo musimy powoli kończyć. Krótkie pytanie i krótka odpowiedź na koniec. Ja rozumiem, że w razie czego, gdyby władze miasta jeszcze chciały kogoś testować, jeszcze chciały kogoś badać, jesteście otwarci na współpracę.
Oczywiście, że tak. Mamy pełne wsparcie naszych tu dyrekcji, rektora naszej uczelni, aby po prostu pomóc i wykonać te wszystkie badania. Także jak najbardziej tak. Tym bardziej, że sami jesteśmy zainteresowani, żeby połączyć w takim układzie badania serologiczne z genetycznymi, również aby taką procedurę wprowadzić dla naszego personelu, dla naszych pacjentów i być pewnym, że jesteśmy wszyscy bezpieczni w tym całym, że tak powiem, natłoku informacyjnym i natłoku problemów.
A to jest najważniejsze. Profesor Maciej Borowiec, kierownik Laboratorium Uniwersytetu Medycznego, był dzisiaj naszym porannym gościem. Panie profesorze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Rozmowa dnia.